I got you now.
O kurde! Jeszcze nas teraz y, policja goni.
I can hear your Huck you up your ass!
Hej, hej, witam serdecznie, z tej strony Seed, to jest, moi drodzy, gra Bum Simulator. Nasz sympatyczny kolega Karl. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku plan, plan jest taki, żeby się troszeczkę tutaj rozejrzeć może. Eee, mamy jakąś legendę tej mapy czy coś, bo nie wiem, gdzie to jest łomowisko, teoretycznie nam pani Gołębiowa zaznaczyła. Eee, to rozumiem byłaby baza, tak? Ale to jest łomowisko, nie mam y, pojęcia, ale to by... Tutaj jest jakieś zadanie od Karla. Yy, no to byśmy sobie tam pojechali w takim razie. Bierzemy tego naszego funfla. Dawaj. I to będzie... Nie, w drugą stronę, tutaj. Trzeba po drodze coś jeszcze do zjedzenia poszukać. Bo już nam znowu kolega zgłodniał. Gdzieś coś, jakieś śmietniczki po drodze?
Come, entertain me, and you will be handsomely rewarded.
O, tu jakieś zadanie poboczne?
My boy, did you know that rich people use poor people simply for the sake of having fun? It's a vulgar display of power and wealth. So I was thinking, I'm more wealthy and powerful than most people living here. Why not express that in a vulgar way? Exactly. I wish to show my dominance in the most primal way possible. However, the process is somewhat undignified, and I don't want to put my good name in jeopardy. That's why I want you to be the vessel of my power. Take out your willy and urinate on the people wearing fancy suits. There, I said it. Do this and you will get your reward. Also, be quick about it. Time is money, you know.
Okay, pal. Time to piss off some suits.
No to jest naprawdę, yy, kurde, takie sobie, wiesz, trochę... A to ważne kogo, czy to bez znaczenia?
Dialing nine one one right now.
O ty, kurde. Yy, a nie, w garniturach mamy ich szukać.
I can hear your stomach grumbling from all the way over here.
No bo głodny jestem. No, będzie lipa. Dalej. Mamy na to trzy minuty, słuchajcie, jeszcze. Yy, no dalej.
When was the last time you ate?
Ktoś gdzieś w garniturze, tu idzie jakiś migrant.
What do you think you're doing? I'm calling the cops.
Good luck washing that off.
Dobra, mamy jednego.
Idzie drugi.
Did you do that?
We've lost them, but for
I'll call the
Dawaj.
how long?
police.
Nie prowokuj. Oła, kurde, wpadłem pod samochód jeszcze.
It seems the police finally gave up.
Did you do that? I'll call the police. What do you think? That?
No dalej, zaliczyło mi.
Do you like gold? How about a golden shower?
Dobra, poszło. Trzeci. Yy, następny.
What's going on?
Okej. Tu dwóch naraz.
What's going on here?
Time to buy a new suit.
Dobra, jest, jesteśmy w połowie. Dobra.
Fuck it, let the...
Szósty. Dawaj, chodź tu, panie.
Oh no, not that.
Hey, stop The smell will stay with you for weeks.
Dobra.
Die. Fuck it, let the police handle this.
Ej, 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 ej. No nie uciekaj, bo jeszcze muszę dwóch znaleźć. Idzie następny.
What's going on there?
No nie zaliczyło mi go.
I hate bums.
Patrz, jak się, jak się burzą, to nie zalicza ich. Dobra.
I got you now.
O kurde. Jeszcze nas teraz y, policja goni.
I can hear your stomach grumbling from all the way over here.
The suspect is running away.
Kurde. Ale teraz odwaliłem.
The suspect is running away.
No nie, będę czekał na ciebie tej. Pewnie, że uciekam.
We've lost them, but for how long?
Ja zaraz padnę z głodu. Chodź tu. Dobra, dziewiąty. A nie mam gdzie się schować, no.
Hurry it up, or forget about getting the prize from the rich guy. Uh, are you okay, pal?
Kurde.
Oh, I...
Okay, that should do it.
Dobra, misja się udała.
Still, don't let that stop you from pissing on people whenever you want, pal.
Ale co z tego, jak zaraz padniemy z głodu? Nie wiem, gdzie im uciec.
I'll lock you up.
The suspect is running away.
No kurde, cały czas są za mną.
Don't let them see you.
Had enough? That'll teach you.
To zaraz będzie porażka.
It appears that we got away safely.
Y.
E, dobra, udało nam się znaleźć e, pierwszy projekt, słuchajcie. Głupim fuksem. Dobra, trzeba się najeść, bo jest lipa. No dobra, uff. Udało się. Wykorzystane punkty, dobra. Yy, zasoby, nie. Wolny metabolizm. Mierniki głodu i pragnienia wyczerpują się wolniej. Dobra, biorę to. Okej, a gdzie jest teraz ta... Wykonaliśmy misję, ale... Aha, dostaliśmy hajs na, na te. Dobra, dwadzieścia osiem dolarów prawie mamy. Szukamy sobie tutaj, może coś się ciekawego znajdzie. Drewno. Chodź, Karl. Bo drewienko bierzemy. Puszkę też. No byś tu podjechał bliżej, nie będę latał do ciebie cały czas.
Oh, nice.
Yy, burger i puszka. No nie można. Wszystko pojedynczo trzeba zbierać. Burgerka na później. I puszeczkę też bierzemy, bo to na złom. Okej. Jeszcze jakieś tam worki by. O, dobra, mamy jeszcze trochę miejsca w tym ekwipunku. Chleb. Zepsuty klapek i pognieciony papierek. No nie wiem, czy to wszystko zbierać, czy pewne rzeczy mogą być niepotrzebne.
You're not gonna eat that?
Dobra, yy, no myślę, że ten klapek sobie olejemy. O, ale puszeczki już nie. Okej, dobra. Yy, gdzie my mieliśmy dojść? Tutaj chyba to złomowisko będzie. Nie wiem, co to, to jest, te wszystkie poszczególne znaczki yy, mają nam znaczyć. Szkoda, że nie ma jakiejś legendy właśnie, żeby się zorientować, co jest co. Ale mamy przy okazji to. Tutaj po drodze. Jak tutaj wejść?
You want to hold something cool in your hand? You want to hold something cool in your hand?
Yy, budka z lodami.
Nice big sweaty scoop.
Kup loda. <laughs> Dobra, schowamy sobie na
Just for you.
Looks yummy.
zaś.
No nie wiem, co ten znacznik daje, ale nie możemy tutaj nawet się dostać za bardzo.
Come and try Pig's ice cream. Wherever
Chyba że to tam gdzieś jakoś do góry. Może później coś. Dobra, spróbujemy się dostać. Aha, muszę coś wypić teraz jeszcze. No to browarka może, nie? A nie, to sok pomarańczowy, kurde. Na te złomowisko w takim razie.
I have something you want to lick.
No, to będzie chyba to. Tak, okej. Okay. Nie.
What do you want, Puke Stain? Uh. Hook you up with free materials, huh? Oh, Mister Jello can hook you up, all right. Hook you up your ass! Why not go and ask my competition for freebies? They can afford it. All my customers already left for those fuckers. They're more trustworthy, more professional, more not a mentally unstable clown with a hook for a hand! Uh-huh. Idiots! My place has the most bang for the buck. My stuff is dynamite! Take that silly card of yours and go tell them that I won't go down quietly! Wait! I'm sorry, I'm a little bit short-fused lately. My psychiatrist says I need to be more grateful for what I have. I try, I really do. It's, it's hard when someone tries to demolish everything you have. How about a deal, huh? You deliver a small package, and I'll provide you some free stuff, huh? What do you think? Uh, uh-huh. Great! Here's a, here's a, a thank you gift for my competition.
Oś ty.
I strapped it onto your shopping cart. Just be sure to drop it off at the exact spot I marked on the map before the timer runs out. I'll meet you at your place after you make the delivery.
A to daleko musimy lecieć?
Good luck. I hope you enjoy fireworks.
Oś ty, kurde.
Can't say that I have a good feeling about this.
Szantaż widzę, dobra. Yy, teraz gdzie? Szybciej, Karl. To widzę, że kawał drogi chyba.
This timer thingy and the part about the fireworks makes me kind of nervous.
Ale mamy speeda, słuchajcie. Łocie, kurde.
I would be silly to assume that he just strapped explosives to me.
No.
Right, pal?
Dobra, myślę, że zdążymy, co?
Probably nothing to worry about, but step on it, will you?
Dobra, się troszeczkę zregenerujemy i dawaj. Na szybkości.
Oh, God! Are we there yet?
Czyli to, nasz, to jest ten nasz teoretycznie ten złomiarz.
That awful beeping.
My teraz mamy jechać y, z prezentem do konkurencji, tak?
Wait, did it just get faster?
O kurde! Dobra, zdążyliśmy.
It was a fucking bomb! Curse that balloon fucker! Never trust a clown! Never! Speaking of balloons, let's blow!
No dobra, zjeżdżamy. Ej, to wszystko na nas poszło teraz, nie? Teraz się weź tu gdzieś schowaj.
Don't let them see you!
O kurde, dobra. Ups. Ślepy zaułek. No dobra, gdzieś tu ucieknę zaraz, pomału, pomału. Albo i nie. O, żeż, kurde. Dobra, z powrotem. No, zobaczył nas teraz ten. Może tu nie wejdzie. Tam jest gościu.
It's a good moment to hide!
Dobra, to my tędy. Okej. Dobra, musimy przeczekać pewnie teraz. Udało się! Elegancko. No i punkty talentów. Poziom czwarty. Super. Dobra, co my to mamy teraz? Zasoby. Śmieciowa panda. Zwiększa szanse na zdobycie lepszych przedmiotów podczas grzebania w śmieciach. E, ja bym może najpierw to przetrwanie trochę zainwestował. Zwiększa prędkość Karla. Zwiększa ilość zdobywanych punktów doświadczenia. Yy, dobra. Więcej punktów doświadczenia. Ok. Mm, daleko teraz tam mamy do tego naszego następnego punktu? No, kawałek drogi jest. No, ale dobra, pojedziemy tam, zobaczymy, co to za zadanie. Tak na razie tylko krążymy od zadania do zadania, a wypadałoby kiedyś w końcu w to miasto ruszyć i je trochę zwiedzić. Yy, tam głupim fuksem nam się udało ten jeden projekt ogarnąć już. A czekajcie, coś tu mi się świeciło. A sprawdzimy z ciekawości.
No, nic sensownego. Brama okna. Ej, kolego, co ty robisz? Co ty robisz? Dobra, zaniesiemy to do Karla. O, kaloryfer to tak.
Got it!
Tyk. Już zebrane, dobra. I piórko jest, słuchajcie. Bajobongo. Zjemy sobie jabłuszko. Puszeczka. Karl, dawaj. Kurde, no muszę tak blisko podchodzić. No podnieś. Coś tu jeszcze gdzieś, coś. I puszeczka jeszcze jedna, dobra. No to jedziemy teraz te nasze zadanie wykonać. Ej, gdzie, co ty mi tu robisz z moim kumplem tej? Dobra, tędy. Ej, a to jakieś gluty śmieszne. Żółta breja. Co to jest? Nie wiem, chowamy. Kartonowy pudł... Nie możesz przechować tego w Karlu. A to spadaj.
You've made a terrible mistake. Yeah, I can hold on to that for you.
Aha, czyli musimy najpierw roztrzaskać ten karton, wtedy możemy sobie pozbierać.
Do we
Rama krzesła nawet mamy.
really need it?
Dobra, y, jedziemy tam. Później sobie zrobimy jakiś taki odcinek wypadowy na miasto. Na razie jedziemy z, z tymi zadaniami. To na policję trzeba uważać jeszcze. No, tu mamy sklepik jakiś, tak? No nie ty mnie, jedź. Jest piórko. No jest ich pięćdziesiąt aż, więc jest co zbierać. Creepy Turf. Okej. No i co to ma być? A, to jest ten nasz clown.
That was bombastic! It's time for me to fulfill my part of the bargain. I installed a recycling box in your base. See if it works. Simply throw junk in there, and I'll recycle it and provide you with raw building material.
Aha. Eee, no patrz.
As promised, here are some free additional materials. And make sure you store them somewhere so they're easily available for construction work.
No dobra, i uzyskaliśmy złom.
Drewno. Dobra, co nam wyjdzie z drewna, słuchajcie. Możesz używać tylko materiałów przechowywanych w Karlu lub w skrzyniach yy, budowanych w danej bazie. To co? Nie mogę drewna przetworzyć, czy jak? Nie wiem tutaj teraz, czemu nie mogę tego... Yy, obróć przedmiot. Rzuć wszystko od Karla. Yy, w sensie co? No dobra, weźmiemy patelnię. A, czyli tego nie możemy? No i dobra, mamy znowu złom. Dobra. Yy, wszystkie osiem puszek, tak? Wzięliśmy. No i pojedyncze trzeba rzucać. No to to by mogło troszeczkę lepiej działać. Tak pojedynczo to robić, to to jest, kurde, tyle czasu. Tak trochę słabo. Chyba że można potem ten y, kosz sobie ulepszyć. A w takim tempie to jeszcze pięć puszek jest. No podnieś. No tego kartonu nam nie chce przetworzyć.
My tu jeszcze coś będziemy mieli u niego do przetworzenia, czy nie? Rama krzesła, materiały do odzysku. Aha, czyli tak. Z kartona nie odzyskamy nic, z drewna nie odzyskamy nic. Dobra, czyli jeszcze musimy tak, tą ramę krzesła wziąć, bo z tego będzie złom. I jeszcze co tu będzie dalej do odzysku? Z tej ramy okiennej można. I materiały do odzysku tutaj z butli gazowej, dobra. No to tak jakoś musimy to sobie zrobić teraz, żeby to miało ręce i nogi. Bo tu jeszcze, no właśnie, puszki jeszcze są trzy. Dobra, to się przetwarza, a my sobie w tym czasie będziemy zanosić. A drewno i pewnie te kartony czy coś, to może będą służyły do budowy czegoś, nie wiem. No mam nadzieję, że w trakcie się nam to, yy, prawda, rozjaśni. To z czym i do czego. Nie da się ukryć, że ciężkie życie na ulicy, słuchajcie. Yy, tę ramę okienną jeszcze, dobra. A to to pewnie mamy do Karla zanieść, dobra. Dlatego te strzałeczki tu są, pewnie o to chodzi. No to sobie zaniesiemy. No właśnie, no bo uzyskaliśmy drewno, nie? Tak jak miało być. No dobra, mamy wszystko y, przetworzone.
Now, uh, how about fixing that, uh,
Zbuduj warsztat.
pigeon coop? Man, you are strange. Anyway, uh, if you want to craft repair kits, you're gonna need a workbench. Why not construct that first?
A, wejdź w tryb budowy. No to co, to mam zrobić? Aha, tutaj jest katalog budowlany, dobra. Umiejętności, produkcja, użytkowe. Nie ma. Dekoracje, konstrukcje. Ogród, gotowanie, użytkowe.
Buduj warsztat. A, tutaj jest warsztat, dobra. No to może y, tutaj.
Great! You should still have enough materials to create a simple repair kit.
Ale piękny, zobaczcie. Teraz to jo. Wytwórz prosty zestaw naprawczy. Y, prosty zestaw naprawczy, dobra, proszę bardzo. No to jedziemy. Już?
Now, take the repair kit and use it on the broken pigeon coop.
Gdzie jest ten zestaw naprawczy? A, dobra, tutaj, okej. Weź jeden. Napraw gołębnik.
Boom! Easy. Time for me to blow. Remember that you can visit my place to buy rare materials. I might even give you some in exchange for more uh, gift deliveries.
Dobra, możesz teraz kupować materiały, okej. Możesz teraz ulepszać swoje umiejętności gołębiowe w gołębniku.
Good job, pal! I didn't like the part where I was a living bomb, but I am glad that it worked out in the end.
The creeps are in danger. Meet me as soon as possible. Your trusty spy, Bugsy.
That doesn't sound good. We should pay our spy a visit right away.
Strefa budowy, pamiętaj o recyklingu. Kolejny poziom, poziom piąty, punkt umiejętności, dobra. E, no to weźmiemy sobie, słuchajcie, co w takim razie? Żebrak. Zwiększa szanse na zdobycie większej ilości pieniędzy podczas żebrania. No nie, no ja mówię, ja bym może poszedł najpierw w to przetrwanie, chociaż umiejętności gołębiowe odnawiają się szybciej. Pięści wojny, większe obrażenia w walce wręcz. Dobra. Niech będzie to. No ja nie wiem, czy to już jest w końcu ten samouczek już yy, tak na dobre byśmy skończyli, czy... Ciężko stwierdzić, ale no mamy, słuchajcie, teraz tak, moi kochani, warsztacik, yy, mamy odbudowany gołębnik, koszty ulepszania, możemy to nawet ulepszać teraz, nie? Efekt. Gołąb detonuje materiały wybuchowe po trafieniu w cel i powoduje duże obrażenia.
No dosyć ciekawie, dosyć ciekawie. Jest naprawdę co robić. Yy, zdobyliśmy yy, piórka. Jak my w ogóle właśnie z tymi statystykami wyglądamy? Tak, żeby to sobie jakoś ogarnąć. Dzienniczek. Piórka dwa, jeden projekt, przynajmniej się już nam też trafił. I na razie mamy jedną bazę z pięciu, czyli teoretycznie gdzieś będziemy mogli jeszcze te bazy sobie wybudować, na to wychodzi. Tutaj wszystkie wykonane zadania. Jedyne mankamenty to tak jak mówię, no zdałoby się mieć jakąś, yy, przynajmniej taką okrojoną legendę yy, co do tej mapy. Teraz nie wiem, tutaj J. Yy, tutaj byliśmy u tego gościa, nie? U tego klauna. A teraz to J, nie wiem co to znaczy. Mogą być też jakieś zadania poboczne. Ciężko stwierdzić. Jest trochę miasta do obejścia. Także będzie co zwiedzać. Yy, słuchajcie, ja myślę, że ten odcineczek sobie zakończymy. Troszeczkę porobiliśmy, troszeczkę się nowych rzeczy dowiedzieliśmy. Yy, dajcie znać w komentarz- komentarzach, co robimy dalej. Gramy, nagrywamy, czy pozostawiamy tak jak jest. Liczę na jakieś tam wasze zdanie. Yy, serdecznie dziękuję za ten odcinek. Oczywiście do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się. Hej, hej.